Nie wiem, czy będzie słychać, ale spróbuję. Pierwsze zagraniczne wakacje od siedmiu miesięcy. Nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać. Idę właśnie na Heathrow. Mam dosłownie rzut beretem. Dosłownie. Okej, jestem już na lotnisku. Idę właśnie na um, odprawę. Nie mam nic, mam tylko e, podręczną i lecę. Właśnie wylądowałam w Edynburgu. Ale zimno tutaj, dwanaście stopni tylko jest, gdzie w Londynie było szesnaście, osiemnaście, no i właśnie zaczął padać deszcz, super, a ja bez kurtki. A, jestem w Szkocji, ale się cieszę, ale tak się boję, że nie zrozumiem, co do mnie mówią, bo ten akcent jest naprawdę ciężki. Mimo to, że jest się już długo tutaj, to nieraz coś powiedzą, to i hu, nie? Ale super siedzenia, takie wysokie, mega, mega. W Londynie są takie malutkie, a to jest takie, że całą, całą głowę położysz. To jedne z tych y, sklepów, które bardzo lubię. Vintage. Są naprawdę takie fajne, oldschoolowe rzeczy, które można znaleźć. Koleżanka właśnie napisała mi na Instagramie, że mi minęła, ale nie była pewna, czy to jestem ja na sto procent. I idę cały czas teraz na dół, bo jej się nie chce wejść do góry, a jest dziesięć lat młodsza. Tylko tak, mm, just saying, nie? A, jest Shannon, jest Shannon! Hi, how are you? We haven't seen each other for a long time.
I can't believe I've seen you.
How are you doing? Hello. Uh, Lydia, nice to meet you. Nice to meet you. I'm good. Thank you very much. <laughs>
So how is everything?
Oh.
It's been so long.
Is it your first time here?
Yeah, yeah, we got here yesterday.
Oh, that's Shannon.
What about you?
Hi. <laughs> Dobra, wracam już na, na truck. E, widziałam się z Shannon, później może jeszcze się zobaczymy. Idę do góry z powrotem. Nie będę zwiedzać. Jestem teraz przed e, Edinburgh Castle, ale nie wchodzę, bo szkoda mi i czasu, i kasy. Cebula się z kieszeni odezwała, um, <laughs> więc nie idę. Wolę sobie za to coś kupić do żarcia. Mm, lepsze chyba doznania. Ale bardzo fajny widok. Ogólnie jest wietrznie i jest, e, jest troszkę zimno. No ale w końcu to Szkocja.
Idę teraz na Calton Hill e, i zrobię jakieś e, fajne zdjęcia, e, bo fajne chyba tam są widoczki. Jest dwadzieścia minut e, drogi stąd, więc akurat. Mhm. Tak bym wyglądała, jakbym była karzełkiem i miałabym metr czterdzieści. Ale czad. Ale na szczęście mam metr sześćdziesiąt sześć. I tak nie wyglądam. Ale długie włosy. Znalazłam właśnie prawdziwych Szkotów i prosiłam, żeby mi się nagrali, żeby zobaczyć, ale nie rozumiem w ogóle, co do mnie mówią. Can you say something, please?
Where are you from?
I'm from Poland.
Poland.
Poland, all right.
Yeah.
For Ah, uh, eh, who's the Celtic goalkeeper?
But now I understand. Sorry?
Oh, Boris. Arthur Boris.
Arthur Boruc. Arthur Boruc, goalkeeper.
Goalkeeper, who's that?
Arthur Boruc, Poland.
Ah, Artur Bo Boruc.
Ah.
Okay.
Ah.
<laughs> Oh God, sorry.
<laughs> Arthur Boruc.
Boruc, yeah, Boruc. That's how we pronounce that.
Uh-huh.
Yeah.
Uh-huh. Aye, Poland. Celtic goalkeeper.
Have you been there? Have you been to Poland?
No, Celtic.
You should go.
Aye, nice.
Yeah, it's a very nice one. But you see, now I understand what you're saying.
Aye. Uh-huh.
Because we try to talk tiny people talk fast enough.
<laughs> It shouldn't be. <laughs>
Where, where, where is it in Poland you, you're from?
Sorry?
Where are you from in Poland?
Um, close to Wrocław, do you know what it is?
No.
It's like close to a German um, border and uh, yes, uh, close to the Czech Republic border.
On the border?
It's like fifteen kilometers from there, so it's pretty close, yeah.
Ah, yeah, yeah.
Yeah.
Uh-huh.
Oh, you see?
That's not the first time I've been told that.
No idea what you just said, but thank you very much.
<laughs> Right, okay.
<laughs> Jestem na Calton Hill, ale ja myślałam o tamtej górze, tam u góry. Nie wiem, czy tam się da wejść. Jak się da, to idę. Takie poświęcenie dla zdjęcia. Jeszcze trzeba tu wleźć. Okej. Jak ja tu mam wejść? Hm. O, pani! Jestem. O, ale czad. Warto było tu wejść. Jestem! Melduję się w Atenach. Za mną. Jestem na tym Calton Hill, ale myślałam, że to jest, że to Calton Hill to jest, ła, to jest tamta górka tam za Atenami, ale to nie jest to. Tam trzeba zejść na dół i iść przez jeszcze przez ten Main Street i dopiero później e, tam. Dobra, wchodzę tam. dwadzieścia pięć minut z zegarkiem w ręce. Nie mam zegarka, ale mam rękę.
Chyba że nie da się wejść tędy, kiedy wtedy nie da się wejść ten, y, nie da się wejść tędy, kiedy te, <laughs> nie da się wejść tędy, co myślę, <laughs> Boże. Um, więc nie wiem, ale wydaje mi się, że dobrze myślę. Widzę właśnie tam ludzi, więc idę na wprost i do góry na prawo szybko. Jest która? Która jest? Nie widać. czternasta siedemnaście. dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć. Dobra, o dwadzieścia po, bo muszę jeszcze tam dojść, więc o dwadzieścia po czterdzieści pięć jestem na górze. Melduję się u góry, czterdzieści pięć. O, takie pani. Takie przeszkody. Ja się sypałam. Ale już jestem. Jak wysoko już jestem? Sekunda, pięć. Nawet pięć minut nie minęło. czternaście minut. Jestem. Wow. Tempo. Jak tempo? Wyszłam. Jestem. Ups. czternaście minut. Ale jestem z siebie dumna. Tak wyprzałam. Wszyscy powolutku, powolutku, a ja tak. Najgorszym, największym, najbardziej poślizgującym się jestem. I to w marynarze. Dziękuję, dziękuję, proszę usiąść. Zrobiłam to. Jest, jest. A chciałam iść tam, a tam to jest tyle niższe. Jezu, jaki to piękny widok. Normalnie widać wszystko pięknie, idealnie. Wow. Super, wow, naprawdę.